Siema pany i panewy. Pomyślałem, że może będzie ciekawiej, jak zrobię coś ciekawszego i połączę trzy rzeczy nieodzowne, które prawdopodobnie będą towarzyszyć w odcinkach, żeby było ciekawiej właśnie. Zaczynamy od, można powiedzieć, recenzji, która połączy się z gastronomią oraz handlem. I testujemy po prostu następny samochód. Wiadomo, miniaturka tej sprawy, już wszystko wiecie. Nie rozmowa o tym. Nie rozmowa też o tym. O tym to może będzie później. Nie rozmowa też o tym. Ale rozmowa będzie o tym. Pany i panewy. Co? Można powiedzieć, że przodzik, przód, jakby spojrzeć na sam przód i jakby ta linia jeszcze bardziej płasko szła, to można by było zrobić kawał fajnego samochodu, bo Fiat zapożyczył, można powiedzieć, z Grande Punto hybryda z Maserati. Można opowiadać takie bajery swojej kobiecie i jak się nie zna na samochodach, że to coś ma coś z Maserati, ale podobne światła do Fiata Coupe, bym powiedział, nie rzucaj błotem. To jest wersja Sport, o ile się nie mylę. Mamy felgę, 17. No i mamy o takie dokładki, oczywiście blacha. Blacha podwójnie z każdej strony ocynkowana, więc nie ma prawa tego rdza żreć, a zawsze to wychodzi troszeczkę inaczej. Tył. No i ogólnie paskudny jest od tej części i sam sobie jest paskudny, bo często widać w tych samochodach ludzi, którzy chowają się na rozsuniętym fotelu i po prostu ich nie widać i nagle zjedź pan na bok, zjedź pan na bok, wezwanie drogówki, no już masz pozamiatane. A gaśnica jest? A gdzie pasy, kolego? No i tutaj zaczynamy a propos tego, że no delikatnie gdzieś tam go może trochę pobierać, ale powiem wam, że chcę czegoś się doszukać i aż tak mocno tutaj nic nie widać. No ta wersja Sport. Nogi się na tym nie postawi i zobaczcie tu. Tutaj jest ta łachudra, że po prostu rdzocha żre. Patrząc na te samochody niektóre, załóżmy, pamiętam, widziałem Nissana z 2010, 14, no to ktoś powie, że to stary samochód. Dla mnie to już nowszy samochód, dużo nowszy. Tam wahacze z tyłu to były przeżarte, można powiedzieć, że przez właśnie rudą. A ruda, ona nawet tam już nie tańczyła, ona po prostu już tam płakała. Tarcze jakie są, takie są. Ja bym nie powiedział, że to jakieś sportowe. Ten samochód też nie powiem wam, ile waży. Tarcze bym powiedział standardowe, dupy nie urywa.
No ogólnie no, wygląda jak kokon z tyłu albo jakiś spławik. Wrzucić go do wody, silnik cięższy, to będzie się topił, powietrze się zbierze, no i zatonie powoli, jeżeli Wam się ten Fiat tak naprawdę nie spodoba. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to tutaj bravo, bo to nie jest brawa, tylko bravo, nawiązanie do tego, żeby zachęcić młodych kadetów do jazdy Fiatem, bo to miała być rywalizacja, można powiedzieć, miał konkurować w ogóle z Golfem, nie? Miał robić jakąś robotę, zawieszenie z tyłu belka, z przodu trójkąt, trójkątny wahacz, no zawieszenie proste i tanie w naprawie, to są plusy. No i tak jak wspominałem, po czym poznać samochód, że można na niego nie zwracać uwagi, a jedzie obok was, to pamiętajcie, że zawsze jedzie brawka na kołpakach albo zgubionych kołpakach i jest jeden. Jak już widzicie na feldze, to już się nie przejmujcie. Samochód wykorzystywany w różnych instytucjach. No i wsiadamy do tego cudownego Fiata. Nawet nie chce mi się maski otwierać, bo to jest JTD 1.9 diesel, tylko wersja 120 koni. Szukam już tej... No normalnie powiem Wam, że tutaj miejsce, nie można powiedzieć, aż powiem Wam, że te pedały nawet wyczyściłem tutaj. Tak, żeby to jakoś, no jakoś tak fajnie wyglądało. No to tak. Nawet go odkurzyłem ze względu na odcinek i pierwsze, co mogę powiedzieć, choć nie jestem użytkownikiem tego samochodu, to te siatki. Wiecie, co z tymi siatkami się robi? Fajnie, dupa się może nie poci, odprowadzenie potu z kakaowego szatana jakieś jest, ale tutaj, no i tu się zaczynają schody, że to po prostu będzie się wydzierać. Tu taki ten dziwny materiał jest. Zobaczcie, to jest takie... Jest taki dziwny, można paznokcie sobie szlifować. Jaki dźwięk. Ale o dziwo, ciekawe, czy będziemy to słyszeć, jak będziemy jechać. Ale na razie rozmawiamy o środku. To jest fajne, tutaj przestrzeń bagażowa, że sobie możemy złożyć ten fotelik. O, nie ma, myślałem, że 100 zł jakieś znajdę, a tu dupa. Boli, boli dupa. Nikogo nie boli dupa, jak jeździcie Fiatem, pamiętajcie. Chyba że ten Fiat ma turbo, to wtedy coś się dzieje. Ale nie w dieslu 120 koni. Jakby to było te 150, to jeszcze. One się czymś tam różnią, nie wiem czym. Przestrzeń załadunkowa, ta otwierasz ten odwłok i tam sobie wsadzasz. No wydaje mi się, że jak na takiego Fiacika dość pojemny. No i następny plus to to, że jak kupicie swojej żonie albo dla swojego dziecka, bo to tylko Fiat i taki wolny i tak dalej, No to nie kupujcie przypadkiem 1.4 T-Jeta. Tam różne wersje wychodziły, to podobno bardzo udany silnik, cholernie udany. To jak sam JTD też jest dobrym silnikiem, ale jakbym miał wybór, to bym postawił na T-Jet. T-Jet. Niby tam oliwę trochę lubią pobrać i tak dalej, ale moce można robić nieprzeciętne, tylko że to jest duża kolumbryna, a przez to dlaczego jest taka duża i ciężka? Bo ona ma poduszek powietrznych nawalone, ona tam ma niby, zrobili chyba z 200 testów zderzeniowych i uzyskało 5 gwiazdek. Super, fajnie, czyli można walić dzwony normalnie, elegancko, nic wam się nie stanie. No i co? Chyba jedziemy już, to co tu gadać, no. Zegary. Fajnie, że tutaj Fiat coś zrobił z tą gałką zmiany biegów, bo na przykład, wiecie, Fiat Coupe, na przykład fajny samochodzik, a ta gałka zmiany biegów zawsze pierwsze, co się rzuca w oczy, to we włoskich samochodach, że lubią takie trochę plasticzku dać, trochę to pokolorować i tak dalej. No tutaj to jakoś tak w miarę zgrabnie wyszło i sama kierownica mi się bardzo podoba, no zobaczcie. Do symulatora można sobie kupić taką przejścióweczkę, załatwić. Tu tego to w ogóle ja nie poniemając, nie rozumiem tych przełączników, tego wszystkiego. W ogóle tych wersji, tego wszystkiego. No tu trafiliśmy na wersję Sport, też wychodziło tego cholernie dużo. No Fiat zainwestował troszeczkę kasy i chciał zrobić na rynek samochód dla Kowalskiego. To myślę, że we Włoszech nikt Golfem nie jeździ, tylko właśnie takie Bravo i daje radę. Posłuchajmy tego pięknego dźwięku. Jedna świeca żarowa nie działa. No, ja zapominam, cały czas jestem przyzwyczajony, że to jest, wiecie, benzynka, to od razu pyk, go w klucz. No. O, i jest klekot. W ogóle sztywno to chodzi jakoś tak, kurde, jak nie we Fiacie. <laughs> Dziwna akcja. No ale dobra. Jedziemy, pany. O Jezu, ja mu na jedynce czekam, aż ta turbina się rozkręci. O, i już poczułem takie delikatne coś z trójką. Fiaty coś mają w sobie, że ta trójeczka potrafi być bardzo uciążliwa. Normalnie człowiek jakby jeździł niemieckim samochodem lub japońskim, no to wiadomo, że już by już chciał, już by go korciło, żeby wymienić skrzynię. A Fiaty to są takie wariaty, że <laughs> dajesz mu jedyneczkę i podejrzewam obroty i trójka zgrzytnie. O, jest trójeczka, proszę bardzo, pyk. I z tym można jeździć, do tego każdy użytkownik Fiata się przyzwyczaja i sobie jeździ. Na to nie zwracamy uwagi, jeżeli chcemy mieć Fiata i nim podróżować, to po prostu sobie Jeździmy ze zgrzytającą trójką. Synchronizatorek przynajmniej daje znać, że żyje. Zobacz to. Wiecie co? Czuć, że się jedzie samochodem nawet. Uuu! Tyle paliwa to ja w życiu nie widziałem. Zobacz to, tu wskaźnik chyba jest przyklejony i on tak cały czas pokazuje. Daję mu trójkę. Wiem, że to jest, no co to jest, 1300 obrotów, nie? Daję mu trójeczkę, gaz podłogę. Dopiero coś od 2000 coś zaczyna się dziać, no a tak naprawdę no, diesel powinien z dołu, no ale to taka turbinka, to co tu gadać, to jest tylko 120 koni. Człowiek się tak, wiecie, przyzwyczai do tych większych mocy. Nigdy nie miałem okazji jeździć na przykład czymś, co ma na przykład 600 koni, 1000 koni, 1500, 3500 tysiąca ze spadochronem Corvetta ZR1. Dobra, już nie wybiegam marzeniami. Sprawdzamy system kierowniczy. Światła się chyba palą, no tak naprawdę nie wiem, jak tu, kurde, te światła nawet zapalić. Chyba tak jest, o. Chyba wszystko jest dobrze. System kierowniczy, ale zobaczcie, jak buja. Wydaje mi się, że jest miękkie zawieszenie, to miał być sport. Myślę, że ten przebieg, jaki ma około 240 tysięcy, może prawdziwy, może nieprawdziwy. Pod górkę i trójka. No to jest taki... No jedziesz takim kolumbrynka, buja się to na boczki. To nie jest jakaś... Spodziewałem się troszeczkę, że będzie bardziej sztywniejszy, nie? Ale wiadomo, wszystko się wyrabia, plak z tyłu lata, już go całego wypsikałem. No bo, tak jak mówiłem, to jest połączenie wielu odcinków i już wam pany mówię, o co chodzi. Ogólnie to jedziemy do sklepu po składniki na pizzę, więc zrobimy sobie jeszcze pizzę. A na sam koniec jeszcze powiem dalszy rozwój sytuacji, bo już wiemy, że recenzja samochodu właśnie teraz leci. Myślałem, że ktoś dzwona miał. Boże, to jest brzydki samochód, powiem wam. No ja nie wiem, co w sobie ma. Jeszcze ten błotnik, te sprawy, no wygląda jak wygląda, ale kompletnie mi się nie podoba. No, porównajcie to do saksofona na przykład starego, fajnego. No to jest bajka. A ja się czuję jak stary, stary człowiek i morze, ale nadal morze, choć morza tu nie widać. I powiem wam, że w twoim życiu nic się nie zmieni, jeżeli będziesz jeździł Fiatem Bravo z najsłabszą wersją silnikową. Już chociaż można by było sobie pozwolić, bo nie wiem, czy wiecie, był wypuszczany fiatowski Fiacior Bravo z instalacją gazową. Nie pamiętam, z kim miał tam podpisane te wszystkie duperele, że współpracował, ale coś takiego było. Coś w stylu jak BMW E39 zrobiło silnik bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, na wodór. I pokazali, że można jeździć i da się, i no wiadomo, że można jeździć na tym plus dobry utleniacz to jest niezła psiocha, nie? Na wodorze.
No dawaj, dawaj Fiacie, dawaj, pokaż na co cię stać. I to nie jeden raz. Aj, aj, aj. No powiem wam, że zarąbisty samochód do oglądania widoków. No możesz sobie obejrzeć. To jakby to był jakiś Abarth, jakby to była jakaś mocna wersja. Oczywiście na pewno jak ktoś to ogląda i posiada jakiegoś zapierdzielakę, omijam te brzydkie wulgaryzmy, no to naprawdę czapki z głów, fajnie, wszystko pięknie. Ale na tą chwilę, jak przyjechałem tutaj rowerem, kolażówką, starą kolażówką, miałem na podjazdach i zjazdach dużo czasu, żeby popatrzeć sobie na podkarpackie widoki, które urozmaicają mi jazdę tym Fiatem, bo tak jak powiedziałem, nic tu się nie dzieje. On ma 17. Gdyby nie ta 17, to ja nie wiem, czy ten samochód by po prostu po tych rowach nie można by było jeździć, bo on by przeszedł, taki mięciusi jakiś jest. No, bez przesady, dla mnie miękki samochód to coś takiego, nie? A co by było, gdyby jeździć na betonach, sprężynach, bo na takich też się jeździło, co uważam, że jest całkowitą abstrakcją i całkowitym dziadostwem, bo wybija ci zawieszenie, podbija, nawet na łuku masz dwie paki, albo niech chociaż będzie to 150 i wyobraźcie sobie, że was podbija delikatnie, dupa nachodzi, często to taki dzwon był na KJS-ie, Peugeot 106 wywalił dzwona na rajdzie, kobieta pilotka, no poszli tak ostro, że mówię, rozpierniczenie. Dobra, wracamy do Fiata, bo mówię wam, że naprawdę wam gadam, no. O, test wody, nie? Patrzcie. Zobaczymy. O, największe przeciążenie, jakie może być, ale to też nie za mocno, bo tarcze nie są za duże, to to jak hamujecie. A tak to, patrzcie. No ja wiem, że trójka, trójka i co? Nic, nawet wody nie przewróci. Kuźwa. No muszę wymyślać sobie jakieś zabawy, bo to nie da rady. Dobra, to spróbujemy z dwójki, nie? I ze zgórka. Stój. Keiichi Tsuchiya jeździł z tym. Nie, jak on ma? Ten CAE 86. O, na dwójce to tak, ale od ilu obrotów? Jeszcze raz. Tak zwana wodzianka. Każdy w programie ma jakąś swoją wodziankę. No ja nie mogę sobie pozwolić na te ładniejsze butelki, ale mogę sobie pozwolić na to, że jeszcze raz dwójka od ilu obrotów? Od 2,5 spada wam woda, nie? Żeby to nie było, że jakaś lokowanie czy coś, nie? To Sławcio pije tą wodę albo na dolewki jest może do czegoś. Dobra, jedziemy. No nie no. Wiecie, co się staje też nudne? Jak jedziesz tak, wiecie, no przynajmniej takim samochodem nie złamiecie aż tak mocno, nie będzie was korciło, żeby łamać przepisy, więc jeżeli masz to kupić właśnie dla osoby, na której ci zależy, no to jest plus, że nawet jak wywali gonga, to przeżyje.
Choć zależy ile się jedzie, choć z tym to cholera wie ile to się rozpędzi. A druga rzecz to jest tylko i wyłącznie taka, że po prostu no, tym się nie rozpędzasz za mocno. Zaraz wyjedziemy troszeczkę na jakąś traskę i sprawdzimy. No po prostu powiem wam, że najlepiej jeździć rowerem. Najlepiej jeździć rowerem, bo cenowo wyjdzie troszeczkę taniej i na zdrowie to może nawet wyjść. Wrzucimy kierunek. Dobra, i teraz możemy trójkę zobaczyć. Trójka od 2,5 tysiąca dobrze, jakby chciała iść. A zobaczymy, czy powstanie. Padłeś, powstań. Nic, z trójaka nic, nic się nie dzieje. To tylko dwójka jest taka, że troszeczkę da kolorytu i to też od 2,5 tysiąca ta dwójka i to wszystko. Dobra, już nie będziemy, każdy już wie, że ten samochód nie jedzie, a ze spalaniem, z tego co wiem, no to jest około 7 litrów w mieście, plus minus, na trasie 5 z kawałkiem. I co ciekawe, myślałem, ale na tych felgach tutaj w tych kolejnkach sobie lata. Myślałem, że ma szóstkę, ale podejrzewam, żeby się zakrztusił ten samochód i by zdechł na autostradzie, jakbyście szóstkę zapięli. Miałem nie mówić, że nie jedzie, bo to nie chodzi o to, że to ma zapierniczać, bo ten samochód, ta wersja, tylko to się ma nijak. To tak jak, nie wiem, poznajesz kobietę i wszystko się zgadza, a tam nagle niespodzianka, nie? No to to jest już kaszanka, nie? Jak torba o torbę. No to tak to nie działa, no. I dlatego tutaj to właśnie tak szóstka pasuje, tak z dupy, nie wiadomo o co chodzi, nie? Dlatego szóstki tu nie ma. I ten sport z tym dieslem właśnie, o co chodzi? Ja nie poniemając, nie rozumiem, nie zrozumiem. Cieszę się nadal widokiem. Czyli tak, system kierowniczy, leciutko kierownica chodzi, jest fajnie. Ktoś pomyśli, że jedzie na pród, jedzie na pród. Dzwonię na milicję. Piątka i ta turbina się męczy. Plus taki, że nie pourywa wam przegubów podzespołów napędowych, będziecie tym jeździć, jeździć, jeździć i na pewno traficie kupca jakiegoś dziadka, który będzie chciał podróżować. No. Nudno, pany i panewy, naprawdę chciałbym wam powiedzieć więcej, chciałbym was rozśmieszyć. Chciałbym, żebym ja sam w sercu poczuł coś, żeby wam to opowiedzieć, pokazać, żebyście doświadczyli choć w połowie, albo w 1/3, albo piątej, jakkolwiek chociaż, to, co czuję. Dlatego wy czujecie teraz to, co ja czuję, po części. Czyli od razu chcę wam się wyłączyć ten odcinek, bo to po prostu nie ma nic ciekawego. Więc pany, ja po prostu kończę już chyba ten odcinek, bo jadę po składniki i zaraz będziemy robić zakupy.
Widoczność i w ogóle te słupki. Patrzcie sobie, że na przykład, nie wiem, czy zdarzyło wam się, że skręcaliście sobie w prawo, w lewo, jakieś skrzyżowanie, no i nagle pieszy wychodzi ze słuchawkami w uszach. Kiedyś miałem taką sytuację na Grochowskiej. Normalnie stanąłem jak trzeba, przepuściłem starszą panią, która idzie i tak bezczelnie na mnie patrzy, ale tak, ja mówię, co ta kobieta ode mnie chce? I wiecie, co ona chciała? Po prostu puściła mi melę na maskę. I wiecie, ja się nawet nie wkurzyłem. Mówię, co jest? Co jest? Co jest? No i wracając do tych słupków i tego skrzyżowania, gdzie puszczamy pieszego, przez takie słupki można nie zobaczyć, ale plus taki, że macie tu airbag, więc nieważne, nie myśli się o kimś, myśli się tylko i wyłącznie o sobie. Ego wywalone i tylko o sobie, bo inaczej nie przetrwasz, jak będziesz myślał o innych, bo to nie ma sensu kupować kredensu, nawet tak Kazik śpiewał. Choć to nie nawiązuje do tego, o i trójeczka, to ten synchronizatorek, kurde, coś robi. Boom. Fajnie, tu można w sumie gnieść. Redukcja jest między gazem, diesle to lubią. O, Golf czwórka. To już Golfem czwórką było ciekawiej. Choć możecie mnie zbesztać, ale jeżeli tu byłby jakiś sensowniejszy, chociaż ten 150 koni silnik, to całokształt jest spoko, ale skrzynia... Aż tak ten samochód nie jest, wydaje mi się, aż tak wadliwy, żeby kłaść na nim krzyżyki. Bo naprawdę gama silników to jest konkret. Gdzie jest Biedronka? Jedziemy właśnie do Stonki. Jest Biedronka i robimy zakupy. Czyli przechodzimy do drugiego punktu programu. Ej, a tutaj to ja myślałem, że luzu nie ma w ogóle, ten ręczny to wygląda tak, powiem wam, że jakby byłby zaciągnięty. Ale ręczny jest. No jedź, chłopie. Ja pierdzielę. Czasami lubicie takie akcje, że ktoś jedzie powoli, ty czekasz, aż on przejedzie, a on nagle kierunek i skręca w tą stronę tam, gdzie nie powinien. A wy czekaliście jak durnie. Dobra, tu to... Wiecie, jak kupi się samochód, to każdy człowiek tak bardziej patrzy na ten swój samochód, że on jest fajniejszy, nie? A się okazuje, że on jednak nie jest taki fajny, tylko ty sobie tak to wyobrażasz. Jesteś zwykłym szaraczkiem, który po prostu przyjeżdża wydać swoje pieniądze, mięsa w mięsie 30%. Dobra, czyli tak, na rozrząd, na serwis, no nie, nas to nie interesuje, zawracamy stąd. O kurde, nawet ręczny działa. Skręt. Skręt jest fajny. Nie można powiedzieć i właśnie to jest fajne, że KJS-y można było wygrywać punciakiem na elektrycznym wspomaganiu, a to jest bravo, choć to elektryk, na bank elektryczne wspomaganie, leciutko chodzi, tam się ustawiało jeszcze, żeby jeszcze większe wspomaganie było. Akurat, kurde, ktoś tu wyjeżdża. Proszę bardzo.
Czy ja tu się zmieszczę? Żeby mi nie obrysować. Miałem też taką sytuację, że pani po prostu wiatr zawiał drzwi i wyszło coś takiego, że przywaliła w mój samochód, nie? I tak śmiechy, chichy. Ja to inaczej bym na to patrzył, jakby ktoś naprawdę powiedział, ej, przepraszam, wiem, że to złom, ale no tutaj coś się stało, no ile chcesz za to, chociaż papierosa albo coś, nie? Miałem też taki wypadek, że pani wjechała w Toyotę Celikę, no i powiedziała, że ja mówię, no policja albo płaci pani, no nie wiem, ja bym wybrał płatność, zwłaszcza że to było naprawdę 600 zł za zderzak. No i się okazało tak, że niestety pani wolała policję, bo powiedziała, że to jest stary złom i ona tyle nie da. I co zrobisz, jak jeździsz starym hultajem, na którego nawet nie chcą patrzeć? A to jeszcze jak ktoś uderzy drzwiami w ten samochód, no to jednak może ktoś by się jeszcze przejął, bo to nie jest taki staroć. Dobra, pany, idziemy na zakupy. Mówię wam, że to bardzo lajtowy odcinek. Byłoby czymś niedorzecznym, gdybym tutaj się strasznie skupiał i opowiadał niestworzone rzeczy i wyczytane rzeczy z Wikipedii, z włoskich stron na temat Fiata Bravo. Ja wolę poczuć, zobaczyć i powiedzieć, że to nie ma sensu. Kurde, co tu się dzieje? Ja czuję się, jakbym do Warszawy zajechał. Ruch jak cholera. Zobaczcie, jak się parkuje. Tak się parkuje elegancko. KR z Krakowa przyjechał. Normalny krakusiak. I ta muzyczka. Jeszcze muzyczkę da się znieść. Dobra, tańsza mozzarella. Będzie spoko. Normalnie mi szlak trafia jest. Dobra. Baja bongo. Taki włoski klimat. Mamy dzisiaj włoski samochód, pizza. Myślałem, że ręcznie jest zaciągnięty. Tak to żwawo. Po prostu trzeba go kręcić wysoko. JTD wydaje mi się, że lubi obroty. Ale się trzyma. Pany, przez tą belkę i to takie zawieszenie, można powiedzieć, że skromne, bo stara belka skrętna to stara belka skrętna. Niektórzy mówią, że niedobra, a jakoś te małe, lekkie gówienka się prowadzą na belce i dają radę.
Prosta konstrukcja, choć to niewielowahacz. I muszę wam powiedzieć, że jadąc tak w zakrętach i tak dalej, plus wiadomo, opona 17 robi robotę, to ten samochód naprawdę fajnie, fajnie się zachowuje. Nie powiedziałbym, że jakoś nie wiadomo jak tam tańczy, wyrzuca go, bo nie dochodzimy do prędkości nadświetlnych, gdyż to nie jest tor. To nie jest tor! Jakoś tam może na polskie drogi to tak średnio. Ale przyjemnie się jedzie, całkowicie inaczej. Naprawdę, system kierowniczy, nie namęczysz się w tym samochodzie. Ogólnie polecam, z całego serca. Jeżeli lubisz adrenalinę i nudzą cię statystyczne doświadczenia życia, to po prostu tylko i wyłącznie kup sobie Fiata i zapamiętaj go jak brata. Bo jego to trzeba kręcić. Doszedłem do wniosku, że naprawdę JTD to trzeba kręcić, wtedy to jakoś jedzie. Ale wystarczy. Po prostu przemieszczacz z punktu A do B. Nic nowego. Nic nowego. Idziemy robić pizzę. Się turbina ostudzi. Pamiętajcie, studźcie turbinę. Boże. Patrzcie, to powinno... Za dużo na hamowni siedziałem z tymi benzyniakami. Przełączmy tutaj jakieś przełączniki. To cyk, cyk. O, jak kiera fajnie chodzi. Electrico erotico. Pa, jak słaby force feedback w tym, na PlayStation. Albo na symulatorku, nie? Patrz. Zaraz dziury można zrobić w oponie komuś, wytrzeć oponę, bo to na kamieniu. No więc tak, pany, ogólnie w skrócie, fura na handel. Odcinek przygotowany tylko i wyłącznie po to, że tak, gastronomia, idziemy na pizzę, robimy recenzję, a do tego sprzedajemy samochód. Dycha do negocjacji, do negocjacji. No do tego pana się jak coś tam odzywać. Trzy w jednym, trzy w jednym połączone. I co? Można? Można. A jak ktoś przyjedzie, to i pizzę nie zrobię. Nie, nie, nie. Bo to z ciastem trzeba się walić, a chłopaki głodne. I tak udało się znaleźć wszystkie składniki. Nawet pasatę mam fajną. No ale świeże drożdże, to musi trochę poleżakować i tak dalej. Ba, tam. Pany, do następnego. Robimy dalej różne zabawki. I tak jak teraz widzicie tego Fiata Seicento, to wyobraźcie sobie, że to 900 i wyobraźcie sobie, że tam będzie siedzieć biturbo. Kurde. Dla dziecka zajebista zabawka. Więc zobaczymy, co się będzie działo. Dzisiaj odcinek na spokojnie. Witam w małej kuchni. Dzisiaj będziemy robić pizzę, która się nazywa neapolitańska pizza. Choć tak naprawdę daleko jej do neapolitańskiej, a nasz piec opalany drewnem.
Właśnie przypieka chrupiące ranciki z zasmażonym serem w środku. Mąka biała, nie ma temperaturin. Więc tak, jeździ Fiatem Bravo. Rób pizzę. I nawet nie musisz czekać na Brawa. Chyba będzie spoko. No. Jeszcze by mogła wejść. Walim sos. Gęsto. Gęsto, bardzo gęsto. Tak, żeby wasze kubki smakowe były podniecone. I pluły śliną. Tryskały śliną. O tak, dobra. Mamy tu pizzu, nie? Dobra. I z tym trzeba wjechać. Mogłem tak wjeżdżać. Wjechał.